Easy go.
Yo, siemaneczko, ja jestem Mareczek, słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w Fortnite'a. Oj. Słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w Fortnite'a. Solówkę. No. <clears throat> Dawajcie oczywiście łapki w górę, subskrypcję. To bardzo, bardzo ważne jest. Więc dobra. <clears throat> Zaczynamy. To się trochę odsunę od komputera. Lecimy może na jakąś kanion kamienic. Tylko słuchajcie, będę, słuchajcie, za chwilę musiał wyjść gdzieś. Czekajcie. Dobra, już jestem, więc robimy już tutaj filmik. Okej, lecimy na właśnie kanion kamienic. Lecimy na to miejsce, może Spidermanka. Spidermana sobie weźmiemy. No dobra. Tutaj na razie weźmy tutaj, zlądujmy. Okej, już tu mogę coś zrobić. Jeszcze mamy to jest elegancko. Co mogę wziąć te czepiaki, jak mam miejsce, to je wywalę. Czekajcie. To jest mój dzwonek, jak coś.
Dobrze, słuchajcie, już jestem. Na szczęście coś mi właśnie tak myka. Teraz właśnie jak ktoś przyszedł, to wiecie, sobie nie chcą być słyszane na YouTubie, więc wiecie. Ja tutaj nie zachęcam, po prostu wiecie. Mówię powód tego. Ja tutaj, że jestem, bo ja nie chcę być na YouTubie, ja chcę w ogóle być słyszani. Właśnie to nie o to chodzi. Dobra, lecimy ten kanion kamienic. Od razu mamy o. No już możemy sobie się uleczyć na cały full. Tutaj możemy sobie to. Aha, to było to. No nie wiedziałem, co to jest. Dawno nie widziałem lamy w Fortnite. Rybę sobie wezmę. Dobra. No tam słyszę. O, słyszycie?
Dobra, leży. Gościu chciał się tutaj już na klepę normalnie. Nie wiedział, że no. Tutaj się buduje chyba w tej grze. Pójdźmy na schronienie. O! A, mogę sobie wziąć zjeść. Pyk, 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 pyk. Pyk. O nie, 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 no, no, no. Fundamentu tutaj nie chcemy. Więc idziemy na schronienie, a no wykrzywione. O, klombowce, klombowce. Sobie jak znajdziemy clombo, to go nakarmimy. Teraz pójdźmy tutaj. Tylko jak tutaj, dobra, nie jest, o.
Wiem, co sobie myślisz. Ach, wielki, potężny naukowcu. Dlaczego nie zrobiłaś nic z tymi wszędobylskimi wiertłami? Cóż, były za małe, by spowodować nasze zaburzenia sejsmiczne. Ale teraz sprawy tektonicznie się skomplikowały. Dlatego musisz je zniszczyć dla dobra wyspy.
Okej.
Czterordzeniowy silnik plazmowy? Co to 1982 rok?
Teraz zobaczymy.
Tutaj mamy jeszcze skrzyneczkę i musimy gdzieś bombę podłożyć. Musimy gdzieś tutaj właśnie. Mamy zadanie, co sobie zrobimy ja. To jest jedna bomba podłożona. Czy na tej, czy nie? Dobra, nie wiem. Tylko żebyśmy dzisiaj spotkali clombo. Jeszcze chyba tutaj poszedł. Tego, dobra. Idziemy na wykrzywione. O! Kolejny klombowca. Można brać kolejne? O, 8. Można. 10. 12. Dobra. Tutaj wykrzywiony. No właśnie. Pójdę do Ronaldo. Ej, Ronaldo. A, jeszcze sprzedajesz. Znaczy, to nie jest Ronaldo. To jest Galactico. O, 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 o. Kogo tutaj słyszymy? Klombuś do nóżki. Klombuś do nóżki. O. No niestety. O. Dobra.
Klombuś, zobacz, co ja mam. Klombuś, nie widzisz? Jakbym ci tak rzucił. Klombuś. Nie, gość nie widzi. Szkoda. Klombuś, do nóżki, chodź. Ile strefa zadaje? No dwa tam. To mi się uleczymy, to leczy? No leczy. Klombuś. Chodź. Mareczek cię nakarmi. Ale że jakiś typ to jest? Co ty robisz? Klombuś. Chodź do wuja. Nie smuć się. Klombuś. <laughs> Ej, jeny. Klombuś, no dobra. Klombuś. Weź przetransportuj tego wuja. Klombuś. Masz to wszystko? Klombuś. Wuja przetransportuj. Dziękuję. Klombuś. Twój wujo chyba ginie. O nie, Klombuś. No nie, to nie było chyba. Dobra, no i zginiemy. Papa. Chociaż Klombo. No. Dobra. Ja kończę ten materiał. O nie, no. Co gościu robi? Dobra. Kończę ten materiał. Oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. To bardzo jest ważne. No i co? Pa, pa. No, do zobaczenia. Czy to się wszystko nagrywało? Tak. Pa, pa.
Easy go.